Mili Państwo, witam w Światowym Dniu Dobrych Wiadomości. Chodzi w nim o to, byśmy się nawzajem choć jednego dnia w roku nie bombardowali przykrymi nowinami i by w mediach ukazywały się jakieś pozytywne, krzepiące wieści. Podajemy pierwsze z brzegu, spisane z internetu. Gdy walisz głową w mur, spalasz aż sto pięćdziesiąt kalorii. Nie lubisz zmywać? To włóż między talerz i potrawę, którą jesz, folię. W ramach Dnia Dobrej Wiadomości tworzona jest Księga Dobrych Wiadomości, która ma stanowić optymistyczne przesłanie dla przyszłych pokoleń. Dotychczas do tej księgi wpisali się między innymi Dalaj Lama, Paulo Coelho, Brigitte Bardot. Aktorka, to jest rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, wpisała zapewne, że już więcej nigdy nie wystąpi w filmie, zwłaszcza nie wystąpi nago, co kiedyś tak ukochała. Dziś, proszę Państwa, także Dzień Marzyciela. Z tej okazji przypominam hasło rzucone przez wodza światowej rewolucji proletariackiej Włodzimierza Iljicza Lenina, który powiedział: powinniśmy marzyć. No cóż, problem zaczyna się dopiero wtedy, gdy niektóre marzenia się spełniają. Historia przenosi nas dziś, drodzy Państwo, w rewiry wielkiej sztuki, bowiem to właśnie ósmego września tysiąc pięćset czwartego roku posąg Dawida autorstwa Michała Anioła Buonarrotiego zostaje pokazany publiczności. Marmurowe arcydzieło pokazano we Florencji na Piazza della Signoria. Dawid został wyrzeźbiony z jednego bloku białego włoskiego marmuru z Carrary. I to z bloku, który został odrzucony przez innych rzeźbiarzy, ponieważ miał zawierać jakąś skazę. Ów piękny mężczyzna pyszni się w całej krasie, najwidoczniej przed chwilą zabił z procy Goliata. Nad rzeźbą Michał Anioł pracował trzy lata i w momencie, kiedy wykonał to zlecenie dla katedry we Florencji, liczył sobie lat dwadzieścia sześć zaledwie. Posąg był tak piękny, że komitet oceniający dzieło, w którego skład wchodził na przykład znany nam także Leonardo da Vinci oraz malarz Sandro Botticelli, komitet zdecydował, że dzieło powinno stanąć w miejscu bardziej publicznym niż katedra. No i trzeba było ten posąg tam na plac miejski we Florencji przetransportować, co czterdziestu mężczyznom zajęło aż cztery dni, a odległość wynosiła pół mili. Z tym, że w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim Dawid po prawie czterystu latach powędrował w przeciwnym kierunku, został przetransportowany do wnętrza Galerii dell'Accademia, aby uchronić to dzieło przed uszkodzeniem. A jego replika pozostaje na swoim miejscu na placu i zaprasza, by ją podziwiać, czego przy najbliższej okazji nie omieszka Wiesław Dawid Kot.